No i dobrze. Tu się powinno wszystko nagrywać teraz. Tak? Tu jakiś dźwięk jest, tu się nagrywa, tu się nagrywa. Czas dokończyć tą grę. Kontynuuj. Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie na kanale Lamie Granie. Ja jestem Tyrtajos, a wy jesteście na kanale Lamie Granie. Coś mi nie wyszło. Nieważne, czas dokończyć to ścierwo. W sensie, no ścierwo, tą, tą grę, nie? Outlasta. Eee, tak trochę czasu było mało. Musimy znaleźć trzy bezpieczniki, żeby tutaj dostać klucz, który jest tutaj oto na tej zacnej dłoni, która nie ma chyba dalej właściciela. Eee, dobra, nie pamiętam do końca, jak się w to grało, ale mamy dwie bateryjki. To już jest coś. Trzy bezpieczniki. Z tego co pamiętam, kiedyś, kiedyś tam, w zamierzchłych czasach, dawno, dawno temu. Lewo, prawo. Pójdziemy tu. Eee, odechciało mi się już tutaj kombinować. Trochę nie przeczę, ta gra mnie zmęczyła. No ale cóż, no bywa. Tu coś jest. Co to jest? Bezpiecznik, dobra. Wow. Wow, wow, wow. Janusz, wypierdzielaj. Czekaj, skąd my przyszliśmy? Hop. Tu. Nie wiem, tu. Będzie nas gonił? No a jakże, co za śmietnik. Chwila, to spróbujmy tak. Ej, no przeskocz. Wiesław. Tu. Tu gdzieś łóżko chyba było? Nie. Aha. Będzie nas dalej gonił? Chyba nie, ale to coś świeci się, czy mi się wydawało? Gdzie my jest? A, bo my trafiliśmy tutaj, do windy. To wam powiem trochę dalej niż powinniśmy. A, pod to łóżko mogliśmy się schować? Nie. Nie wiem teraz. Aha. Dobra, dobra. Kompletnie nie pamiętam, gdzie jestem. Dobra. Tu są drzwi pozabijane. Aha, dobra. Tu jest start. Tu potrzebujemy klucza do windy, którą mieliśmy tam. Dobra. Co? Co? Teraz się wystraszyłem. No mam gryziu, no ja pierdzielę.
Gdzie? Skąd? Jak? Do... No dobra. Oj, sorry. O to mi chyba właśnie chodziło. Tu się zdenerwowałem z tego, co pamiętam. Ten koleś mnie zabijał w kółko. Znaczy w sensie masakrował moje jakże zacne ciało. Bo chwila. Aha, bo tutaj będzie tak. No ale jak ja mam tutaj? Co ja mam tu zrobić? Tu jest ten bezpiecznik, nie? Patrz, podnoszę go. No, możemy zrobić tak. I tak, tak? To nam coś da? Ciekawe. No ale inaczej tędy nie wyjdziemy. A, tu można się pod łóżko schować, tak? Wow. No dobra. Wyjdźmy pod łóżko. Z pod łóżka. Ale nic innego to nie zrobimy. Drive in the nails. No dobra, a jak to odsuniemy, to co? Będzie tam stał, jak myślicie? Kurde. No nie widać go. No dobra. Teraz chwila. Lewo, prawo? Nie, tutaj nie. Tutaj nie. No dobra, to zróbmy taki myk. Pach! Na chama. Ten tu się schował. A, teraz pewnie tu możemy. Dobra. Słychać go, czy mi się... Kurde, gdzie on jest? Nie wiem, czy mnie goni, czy nie. Ale był dźwięk. Właź pod łóżko. Co za śmieć. Patrzcie go. No. Mamy słabą baterię. Gdzieś poleciał wieśniak, psychopata. Kurde. Hmm. Wymień tą baterię. Stanisław.
Patrzcie go, patrzcie. Co za brudas. No i co? I zrobimy tak. Kurde. Dobra, biegniemy tu. Biegniemy tu. Nie, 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 tu. Tu. W lewo. I zróbmy taki myk. Patrzcie. Tu. I tu gdzieś łóżko chyba będzie, co? Jak myślicie? Ja tak myślę, że, że było. Tu. I tu, patrzcie. I pa... Oj, nie ten guzik. Hop. I se pójdzie. Ja myślę, że to wyjdzie. To był plan doskonały. Wyłączmy na chwilę. Słychać go? Nie widać go nigdzie, kurczę. Brudas jeden, no. Psuje tylko krwi. Aha, tą baterię wziąłem chyba w poprzedniej próbie. No nie podoba mi się to strasznie. No wchodź. Stanisław, tą też. Dobra, tu jest ten bezpiecznik. Biegnij. Dobra, schowajmy się na chwilę. Nie wiem, czy on tu gdzieś nie będzie szedł przypadkiem. A baterii mało. Słuchajcie teraz cichutko. No nie słychać nic. Dobra, wyłazimy. Nie chcę nic mówić, ale tam musimy iść. Jeden bezpiecznik. Oczywiście zamknięte, bo jak żeby inaczej. Tu. Aha, i tu był ten czub, dobra. Co to jest? Bezpiecznik czy bateria? Bezpiecznik, ty. Schowaj się. On ma coś do nas, czy nie ma? Wymień baterię na szybko. Tam coś jest? Ty, kurde, teraz boję się wyjść. Jo, coś się tam rusza. A, przybieg śmieć. Dobra. Zaryzykujmy. Tu. I tu. Patrz, patrz, motherfucker, no. I tu. I tu. Noż! Miałem trzy! Miałem trzy!
To dlatego się zdenerwowałem. Już pamiętam. No dobra, to zrobimy taki myk, że ja zdobędę te trzy bezpieczniki i robimy tu cięcie. Dobra, chyba się udało. Kurde, nie! No patrz! Dobra, sprzeda nam hita i lecimy pod łóżko. Tu. E, tu jest ten na wózku, w prawo i tu jest łóżko. I bach. Kurde. Co za wkurzająca sekwencja, naprawdę. Albo ja jestem taką niemotą. No mam trzy bezpieczniki, chcę je tylko wsadzić teraz. A ten będzie mi się tu kręcił, śmierdziel. Gdzie on jest? Gdzie on polazł? Tu były drzwi. Czekaj, czekaj, tu. Uda się? Dwa, trzy. Cyk. Bierz ten klucz, stary. Kurde, na dół. Znowu? No nie wierzę. Schowamy się tu? No znowu nie. Dobra. To ta sama sekwencja. Znaczy nie, zrobimy to inaczej. Musimy zejść na dół, tak? Tu nie pobiegnie za nami. No i... Nie mów, że od początku. Nie chce mi się. Gro. Dlaczego mi to robisz? Aha, dobra. Czyli musimy iść na dół. No dobrze. Całe szczęście. Uff. Nie powiem, trochę to jest denerwujące. Męczy mnie ta gra. No ale chciałbym ją już skończyć. Czekaj. Tu? Gdzie to teraz spadła ta ręka? Dobra. Nasz mężny Francesco poradził sobie. Nie wiem, czy to tu gdzieś spadło? Tu już chyba byliśmy kiedyś, kiedyś. Kiedy? Naprawdę nie wiem.
Gdzie ta dłoń spadła? O, to jest pytanie. Tu nie. Ale tu coś świeciło. O, bateryjka. To się przyda. Dobra, nie tu. Hmm. Teraz szukać tego. O, jeny, jeny. Tu? Te drzwi w ogóle nie mają interakcji. Tu chyba też nie, co? O, zamknięte. Czemu mnie to nie dziwi? No dobra, tu nie. Chwila. Bo tu są schody. Aha, tu na dół ten. No dobra, tu. Tu nasz dzielny rycerz nie zrobi takiego myku. Ale tu przejdziemy pewnie, tak? No spoko. Nie będę ci przeszkadzał. My tu byliśmy, czy nie? Nie wiem, ej. Nie pamiętam. A, dobra, udało się. Dobra. Mamy klucz. Ale co w związku z tym? Mamy baterię. Teraz gdzie tu ten klucz użyć? Weź, wymień tą baterię. Normalnie. Serio? Świnka? Z pełno szafek. No chyba idziemy dobrze, coś czuję, bo muzyka taka. Jakieś dokumenty o Secret Files. Nie będziemy tego czytać chyba. Może. Czekaj, na jakim to było? Chwila. Nie. G, H, E, F, nie. F to ten U, I, V, B, nie. Aha. Nie tu. No to dobrze, nie tu.
Tu? Chwila, tu była to, to. Tu komuś odbija, słyszę. Ktoś mnie goni, czy mi się wydaje? No tak. No, wypierdzielaj. Czekaj, czekaj, jak to było? Tu? Tu się nie schowiemy, nie? No bo jak? Oczywiście, że nie. Ale cicho, cicho. A, dostaliśmy hita. Kurczę. I pach. Skąd on się wziął? Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. Aha, zaczynamy stąd. No dobra. To idziemy jeszcze raz tutaj chyba. Tam jest pełno szafek. Oczywiście mogliśmy tam wejść wtedy, nie? Ale po co? Po co? Aha, tu były te dokumenty. No dobra. Tu jest łaźnia. Aha, to ten tu wyskakuje, dobra. Patrz, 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 jaki cwany. Dobra, czyli rozumiem, że przed nim musimy się schować. Gdzie to były szafki, co? Ktoś pamięta? No nie tu. No kurczę. Kupiłbyś se bazukę i go zastrzelił. No ja pierdzielę. Franek. No, nie. Dobra, poprawmy się tutaj. Dobra, no ale wiemy, jak to działa. Musimy zrobić tak i tak. I przebiec tu. I tu się gdzieś w szafce schować. Dobra. Tak to chyba wygląda. Aha, oczywiście polazłem w ślepą uliczkę, super. Się pomyliłem. Tu. Szafka, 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 szafka. To jest szafka, to jest szafka. Hita nam sprzeda? Zdechniemy, tak? O, cicho, cicho, żyjemy. Patrzcie, to zrobimy tak. I biegniemy. Na chama. Tu. Kurde, tu znowu jest ta ślepa uliczka. Biegnij, biegnij. To prosto tu. Tu. Nas. Shit. Ale nas gonił, no.
Idź pan. Nie wiem, czy my to dobrze zrobiliśmy, czy nie. Gdzie ja mam teraz iść do ciężkiego diabła? Mam klucz do windy, ale nie mam windy. Tutaj, no ja pierdzielę, no. A, jeny. Wow. Skoczył? Normalnie parkour, stary jesteś. One more time. Dobra, super. Podążaj za śladami krwi. I czemu mnie to nie dziwi? Wiesz dobrze, co byłoby dalej. Podnieś baterię. Dobra, baterii mamy, to wymienimy sobie. Lecimy dalej. Normalnie frustration momentami w tej grze. Ogromny. Nie powiem, na początku była fajna. Fajnie mi się grało. Ty żyjesz? Pa, komóreczka. Ale końcówka jest męcząca. Tak, tak, moje osobiste, prywatne zdanie. Dobra, przeten. Nie wiem, czy będziemy grali w dodatek. Chyba tak. Zobaczymy. No to jeszcze dodatek mam. No dobra, dobra. Nie sikaj. Kurde, co tu się wyprawia? Duchy znowu. Majeny. Co to? Kaseciak? Nie, bateryjka. Kaseciak. Młodsi mogą nie znać takiego sprzętu. Dobra, a gdzie my tu mamy teraz ten po tych łóżkach? Dobrze myślę?
No wespnij się, stary. O Jezu. Hop. Hop. Aha, tu spadliśmy, czy nie? Dobra. Będzie można się chować pod łóżeczka. Tu chyba zlecieliśmy. Tak mi się wydaje. Ślady krwi. Pach. Otwieraj na chama. Mhm. Dobra. Dokumenty. Pach, dziękuję. Jak sobie pomyślę, że ludzie tą grę speedrunują, to sobie uzmysłowiam, jakim jestem nubem. Pach. O, zamknięte. Znowu bateria się wyczerpuje? Jakim cudem? Szkurde, straszą. Okej, wymieniona. To pójdziemy tam, stamtąd przyleciał, tam pewnie nic nie ma. Oprócz bateryjki. Skąd tyle tych kaseciaków? Aha. Drzwi oczywiście. Tam jest strzałka, to walić strzałkę. Lie. O, coś znaleźliśmy. Dobra, miejsce do naszego filmu. Nie wiem, czy ja nie robię teraz kółka, prawdę mówiąc. Chyba tak. Moja orientacja w terenie w tych takich... Tak, zrobiliśmy kółko. Dobra. Czyli tu... E, moja orientacja w terenie jest... O, chyba mnie nie lubią, co? Gdzie ja mam się tu schować? Myślisz, że ich obiegniemy? Mogłem drzwi zamknąć w sumie. Wleź tu. A, jeny, jeny. Tu.
Nie wiem, czy teraz tu? Jak myślicie? Dobra, sobie lećmy. Tu się coś dzieje w ogóle? Mam wrażenie, że to zaraz się zawali, ale... No życie. Dobra, Mateusz, tylko teraz nie spadnij, proszę cię. Łap kamerę, no ty!